Nazywam się Martyna Kostrzewska i jestem młodym naukowcem, który prowadzi badania z zakresu skuteczności reklam na Facebooku w kontekście sprzedaży. Z roku na rok coraz więcej osób w Polsce, a w szczególności w dobie pandemii, korzystało aktywnie z Facebooka, dokonując przy tym zakupów online. Obecnie firmy mają niesamowite możliwości dotarcia do określonej grupy osób właśnie przy użyciu biznesowych narzędzi Facebooka. Jeszcze tak łatwo jak teraz nie było, aby dotrzeć do klientów. Stąd stworzyłam szkolenie Facebook w biznesie, które przedstawia trzynaście elementów, dzięki którym będziesz skutecznie sprzedawał na Facebooku.
Jest tutaj świetna atmosfera, rewelacyjna pani Martyna Kostrzewska, która w rzetelny, profesjonalny sposób przekazuje nam wszelką wiedzę, jaką posiada. Jej samo zaplecze wiedzy jest tak ogromne, że z przyjemnością się jej słucha. Wiemy, jak bardzo cenne informacje i tajniki nam przekazuje na, na szkoleniu. Szkolenie prowadzi bardzo skrupulatnie, podchodzi do tego starannie i przekazuje wiedzę z różnych aspektów prowadzenia i tworzenia reklam na Facebooku oraz stronach internetowych.
Zdawałem sobie w sumie sprawy, że tak łatwo można docierać do klientów.
Dzięki temu szkoleniu zmieniło się moje spojrzenie na Facebooka, zdecydowanie bardziej profesjonalne jest tutaj podejście do tego. Nauczyliśmy się na pewno obsługi właśnie tego menedżera na Facebooku, który jest no dość użytecznym na pewno urządzeniem, narzędziem, jakie możemy wykorzystać do właśnie do reklamy, do promocji naszego biznesu, naszego przedsiębiorstwa. No i na pewno wykorzystam to również w życiu prywatnym.
W materiale edukacyjnym można się dowiedzieć o różnych metodach i wskazówkach, które pozwalają uniknąć najczęściej popełnianych błędów, co uważam, że jest bardzo na plus. Poza tym poznałam trzynaście metod Facebooka, które pozwalają zwiększyć sprzedaż w firmie. Jeżeli interesujecie się tak jak ja szeroko pojętym marketingiem online oraz narzędziami Facebooka oraz planujecie przyszłość w tym kierunku, ten kurs jest właśnie dla Was.
Jestem bardzo zadowolony, że tutaj jestem, z tego względu, że bardzo dużo się nauczyłem, e, w szczególności tych trzynastu zasad, dzięki którym mogę osiągnąć sukces.
Jeśli chcecie wiedzieć, co sprawić, żeby wasza firma była rozpoznawalna w sieci, żeby mieć klientów, którzy będą mieli ochotę na wasz produkt, usługę, będą nimi zainteresowani, myślę, że to miejsce jest dla was. Przyjdźcie, dowiecie się o trzynastu kluczowych narzędziach, które sprawią, że wasza wiedza będzie na o wiele wyższym poziomie.
Jeśli jesteś przedsiębiorcą, pracujesz w dziale marketingu online lub chciałbyś się dowiedzieć, w jaki sposób sprzedawać, wykorzystując do tego Facebooka, to szkolenie jest dla Ciebie. Zapraszam serdecznie, Martyna Kostrzewska, cyfrowy strateg i badacz.